Today is a big day uh, between M A N Truck and Bus Polska and uh, G T V, the uh, International Passenger Transport Company. We are delivering the first T G E, the first forty T G E to uh, this company. So we are really proud today to be there uh, at the bodybuilder site. This uh, van is equipped uh, with uh, nine seats, very nice, very well equipped, very comfortable, very safe for the driver. Everything is on time. And uh, we are definitively also um, supporting the customer in terms of services. We are, we have our truck center not far, very close to the customer side, so everything is ready to satisfy our customer.
Jako firma G T V Bus jesteśmy na rynku od dwudziestu pięciu lat. Zajmujemy się szeroko pojętym przewozem osób. Zaczęliśmy naszą pracę od przewozu osób międzynarodo-, międzynarodowego przewozu osób. Teraz w, w tym momencie zajmujemy się segmentem międzynarodowym, wewnątrzkrajowym oraz transportem dedykowanym dla firm. We flocie posiadamy czterysta jednostek. Dzisiaj odbieramy czterdzieści manów T G E. Stale się rozwijamy, dlatego dzisiaj odbieramy nowe samochody, dbając o komfort i bezpieczeństwo naszych klientów.
So congratulations for this company, and, uh, uh, I hope that, uh, we will develop a very good cooperation uh, in order to, uh, continue, uh, satisfaction of our customer.